Polskie Radio P I K.
Zdaje się, że już tutaj kiedyś byłyśmy, prawda, pani doktor?
Tak, odwiedzaliśmy nasze nietoperze, rudawkę nilową, czyli afrykańskiego nietoperza. To jest przed Bożym Narodzeniem.
Przed świętami Bożego Narodzenia.
Słuchaliśmy, co powiedzą, a teraz patrzymy, co jedzą. E, same pyszności, są to owocożerne nietoperze, są to nietoperze, które uwielbiają miękkie owoce, dojrzałe owoce.
Same pyszności.
E, czasami, szczególnie latem, dajemy im również soki do picia.
O proszę. Które preferują smaki?
E, byle były słodkie, oczywiście naturalne, niedosładzane, naturalnie słodkie. Teraz obserwujemy skrzydło nietoperza. Jest to oczywiście skrzydło pozorne, ponieważ ta błona lotna rozpięta jest między palcami. Państwo widzicie, nietoperz posiada również zęby, jest to przecież ssak.
Wygląda groźnie bardzo.
Natomiast są to niezwykle miłe zwierzęta. Proszę zobaczyć, trzymam tutaj. On się właściwie sam wisi.
I ta błonka, proszę państwa, bardzo delikatna.
Tak, to jest wszystko bardzo delikatne.
Łatwo ją uszkodzić?
Oczywiście staramy się tutaj używać własnych dłoni, rękawiczek. Proszę Państwa, mitem jest to, że nietoperze próbują nas w jakikolwiek sposób zaatakować. Proszę zobaczyć, jak one ruszają tutaj uszami.
O, jednemu świecą się oczy.
<laughs> Tak, odbija się w kamerze. Ruszają uszkami, bo tutaj zjawisko echolokacji następuje, czyli...
A to nie nietoperz,
A to nie nietoperz, to jest mieszkaniec pomieszczenia tutaj, w którym żyją nietoperze.
w którym żyją nietoperze.
Jest to szynszyla, która właściwie samiec, który wybrał przyjaźń z nietoperzami. Ma na imię Escape. Tak długo, tak dużo razy próbował uwolnić się z klatki i za każdym razem starał się znaleźć pomieszczenie nietoperzy, więc pozwoliliśmy mu tam zamieszkać. Także Escape mieszka u nietoperzy.
No i jak wygląda ta symbioza?
Myślę, że jeszcze kiedyś o tych przyjaźniach opowiemy, natomiast czują się tutaj wspólnie bardzo dobrze. Jesteśmy w tej chwili u naszych szynszyli. Mamy tutaj dwie samice i, i o samica tutaj troszeczkę innego koloru, bo jest to odmiana fioletowa.
O, a ta ma czerwone oczy.
O, może teraz lepiej widać.
O, różnice, tak?
Dwa duże szynszyle to są dwie samice odmiany standard i fioletowa i zeszłoroczny maluszek.
Mhm.
Szynszyle są bardzo przyjacielskimi zwierzętami. Tutaj są poddawane treningowi. Szczególnie tego maluszka stara się nasza koleżanka, pani Monika i pani Natalia, które zajmują się właśnie nietoperzami, szynszylami. O, tutaj pani Monika stara się, łatwo się uczą, są to bardzo inteligentne zwierzęta, długo żyją.
Łatwo się uczą?
No może coś o wadach, jak widać z tyłu, chętnie zjadają ściany, są troszeczkę niszczycielskie, jak to e, lubią sobie podgryźć różne rzeczy, także e, troszkę dewastują, tak, troszkę dewastują.
No gryzonie przecież.
Polskie Radio P I K.